Kochani, wielka radość w naszych sercach, jeżeli po raz kolejny możemy się spotkać razem jako braci górnicza przy ołtarzu Jezusa Chrystusa, aby uczcić świętą Barbarę, patronkę między innymi i górników. Cieszymy się, że możemy o własnych siłach przyjść tutaj do kościoła, aby spotkać się z Jezusem, który daje nam swoją moc i siłę. Daje nam za przykład postać świętej Barbary. Właśnie od tego wzięła się ta nazwa święta górniczego Barbórka. Jakże za waszej pracy ta uroczystość, ten dzień był obchodzony. Jakże uroczyście. Jak dużo się mówiło w radiu, w telewizji. Zapewne przypominacie sobie, ale również akademię, biesiady górnicze, te spotkania, ten śpiew, ale również ta radość i wdzięczność. Radość, że możemy się spotkać. Obecnie właśnie już nie ma tych spotkań, które były kiedyś. Powody są różne. Jednym pandemia, drugie zagaszanie przemysłu węglowego, coraz to mniej właśnie górników, ale również w naszym społeczeństwie, w naszych rodzinach już coraz rzadziej się spotykamy. Dawniej, mimo ciężkiej pracy, mimo właśnie różnych warunków, człowiek znalazł czas, aby się spotkać, porozmawiać, aby przeżyć wspólnie radości i troski. Dzisiaj słyszymy, nie mam czasu, jestem zmęczony, pandemia i wymieniamy powodów coraz to więcej.
I tłumaczymy siebie. A czy czasem głównym powodem nie jest to, że jestem właśnie zadumany w siebie, że ja sobie dam radę, że nie potrzebuję żadnej pomocy, bo przecież to, co ja mam, to, co posiadam, dorobiłem się własnymi palcami, rękami, a nie z pomocą innych. Dawniej bardziej potrafiliśmy szukać tej pomocy u drugich. Szukaliśmy tej pomocy właśnie u Boga, u świętych, do których się zwracaliśmy o opiekę i o zdrowie. Teraz słyszymy, dam sobie radę. Z jednej strony dajemy sobie radę, ale czy to aż do końca dajemy sobie radę? Tak wiele z nas właśnie doświadcza różnych dolegliwości, problemów, których tak trudno samemu rozwiązać. Ale nasz egoizm nie pozwala, abyśmy się zwrócili do Boga czy do naszych świętych patronów. Bo przecież to jest takie niemodne teraz. I nie wiadomo, czy za parę lat właśnie nie będziemy mogli, nie będziemy mogli posługiwać się różnymi zwrotami czy słowami, które funkcjonują w naszym chrześcijańskim społeczeństwie. Jak się słyszy, że już przygotowuje się zasady, którymi będziemy się musieli posługiwać. Na przykład nie będziemy mogli mówić o świętach Bożego Narodzenia, bo to innym bardzo przeszkadza. Nie będziemy mogli powiedzieć mąż, żona, chłopak, dziewczyna, bo to no, wyrządzamy komuś krzywdę i tak dalej, i tak dalej.
I dlatego właśnie my powinniśmy prosić Chrystusa: Panie, pomnóż naszą wiarę. Pomnóż, abyśmy potrafili Tobie zaufać, zawierzyć, a wówczas odniesiemy zwycięstwo. Przykładem jest nasza święta patronka, święta Barbara, która zaufała, zawierzyła Bogu, która nie wyparła się wiary, zginęła śmiercią męczeńską, ale odniosła zwycięstwo. I po tylu, tylu wiekach wspomina się tą dzielną niewiastę, dzielną kobietę. I my też chciejmy zaufać, zawierzyć Bogu. A wówczas to nasze życie będzie pełne radości, szczęścia. To nasze życie będzie się nam układało pięknie. My będziemy zadowoleni, szczęśliwi, ale również i drudzy z nas. Dlatego właśnie chcemy dzisiaj prosić świętą Barbarę, naszą patronkę, aby wyprosiła nam u Jezusa potrzebne łaski i dary. Aby wyprosiła nam dar wiary, życzliwości, miłości, pokoju, aby dodała nam sił, byśmy potrafili właśnie realizować w naszym codziennym życiu przykazania Boże, te drogowskazy, które pozostawił nam Bóg, które mają nas doprowadzić ku radości życia doczesnego i wiecznego. Niech święta Barbara wstawia się za nami. Niech nam wskazuje drogę ku pełni zwycięstwa, ku pełni radości. Amen.